Dalej. Tutaj stoi dwieście dziewięćdziesiąt pięć, o którym mówiłem. <clears throat> Tam jakieś dajtki stoją. Zapewne dawcy części. O, zrobimy fotkę jeszcze stąd. I taborowego. trzydzieści czterdzieści trzy. Przypominam, że to jest zajezdnia typowo autobusowa, Przedsiębiorstwo Komunikacji Autobu- Miejskiej, nie autobusowej. Ale to jest zajezdnia typowo autobusowa. Ale jednak stoją też dajtki. trzydzieści czterdzieści trzy. O, tu jakiś stary stoi. trzydzieści, sześćdziesiąt coś chyba. sześćdziesiąt cztery. No świetnie. A ja te Mercedes akurat bardzo lubiłem. Podobno jeden ma zostać, czy dwa. Ła, trzydzieści trzydzieści siedem. Tak to możemy rozmawiać. O. O, trzydzieści trzydzieści siedem. To już chyba naprawdę dawca części. Bo w środku ma pełno tam części i tych innych. Oczko. No. Tak się prezentują Solarisy, Mercedesy. Jeszcze stąd ujmiemy O czterysta pięć N. Na razie tyle, za chwilę wiemy dalej. Przejdziemy tylko tak szczerze to chyba do starszej części taboru, bo takie coś dwa sześć siedem, dwa cztery osiem czy dwadzieścia trzydzieści cztery to mnie w ogóle nie interesują. Ja przyszedłem tutaj tylko praktycznie po to. Po mojego ulubionego Mercedesa. Ma on podobno zostać nie na żyletki jak reszta takich, ale do jako chyba tam linia turystyczna, coś takiego. Nie wiem dokładnie. O, ten jaki ma fajny w środku siedzenia obicia. Mamy sześć dziewięć i siedemdziesiąt. O, chyba, chyba się coś popsuły, bo tak troszkę lipa z nimi. O, perfekt. dwieście trzydzieści cztery. Już bardziej współcześnie. dwieście dwa sześćdziesiąt siedem. Jakieś tam trzy lata temu bodajże. Tak, trzy lata temu była dostawa ich. Tych Mercedesów dla P K M P K T. dwadzieścia trzy.
Powoli z tej zajezdni będę musiał iść. Niestety. O. Multum Mercedesów. Yy, przy, so, o, kurde, nie, przepraszam, Manu. szesnaście stopni podobno. Stoi N L K czy N G T? Tak, N G T. Tutaj jest jakaś stacja paliw C N G. Jo, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dwa sześćdziesiąt dziewięć. Idziemy. Tutaj stoi dwadzieścia dwa trzynaście. Przez pewien okres był on dla wypożyczony dla P K A. Bo tu jeszcze jest Gdynia się szczepi. dwadzieścia pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa jedenaście, dwadzieścia trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dwadzieścia siedem. Zrobimy fotkę. O, idziemy. O, moje ulubione Volvo. Była dość krótka wizyta, no ale była. Byłem tutaj w zimą. Jeszcze nie nagrywałem na YouTube. Znaczy nagrywałem, ale bardziej gry, nie takie. O, zobaczymy w środku, jak to wygląda. To są jeszcze te stare obicia. O. Perfekt. Idziemy dalej. Przepraszam z palca. Volvo. O, tu jeszcze jakieś rozkłady, sto osiemdziesiąt jeden szesnaście. Przepraszam za to chyba chwilowe cięcie, ale no niestety musiałem zrobić. No tutaj już takie rzeczy. <clears throat> Tutaj kierowca idzie. dwadzieścia dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery zero dziewięć. Perfekt. dwadzieścia cztery zero dziewięć codziennie jeździ. Praktycznie od poniedziałku do piątku. A my już będziemy stąd wychodzić.
Tędy.
No i tak się prezentował tabor, który obecnie jest na zajezdni o godzinie trzynastej dwadzieścia pięć. No to co, ja dziękuję dyspozytorowi. O, tu jeszcze jest jakiś plakat. O. No i dziękuję i do zobaczenia.